Siema chłopaki, słuchajcie, jaka straszna sytuacja. Jestem właśnie po niemieckiej stronie, tam za mną jest most graniczny. Ja przyszedłem do tego miejsca zrzutu wody burzowej w poszukiwaniu sumów, a zobaczcie, sumów nie ma, natomiast zobaczcie, inne ryby starają się walczyć o życie. Patrz,
Jaki kleń. Nie wiem, czy to widać. Tutaj dokładnie. Słuchajcie, ten kleń ma z sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt centymetrów. Jest naprawdę olbrzymi. Olbrzymi.
Wam przykro na to patrzeć, a z drugiej strony to jest ciekawe, że ryba tak walczy o własne życie. Piona.
Słuchajcie, napłynęły kolejne ławice ryb. Naprawdę to jest niesamowite, że ryby ratują się w taki sposób. Słuchajcie, tu jest kanał burzowy. Zobaczcie, brudna woda mimo wszystko wpływa. A te ryby chcą żyć. Fenomen. I ten kleń, zobaczcie. Drapieżnik, który na co dzień takie rybki powinien gdzieś tam ganiać. Teraz żyją w jed-, w jednym zespole.